Hejka!
Siemka.
Nagrywamy dzisiaj kolejnego vloga. Będzie on poświęcony bardziej konikom.
Hildusiowi Shakirze.
Tak, bo skończyli rok, więc będzie takie małe świętowanie. Zrobimy im torcik z marchewki i z jabłuszek. Em, tak, i pokażemy w ogóle nasze konie.
No i pokażę wam, jak zajadają.
Zrobimy taką aktualizację, bo dawno ich nie pokazywaliśmy.
I zobaczycie Hildusia, jak wygląda na rok czasu.
Tak, więc zapraszamy. Już tego nie nagrywałam, ale udało nam się też ostatnio zrobić takie ogrodzenie. E, jakby wiecie, że tutaj z tej strony jest oddzielone od tej drugiej części tutaj, bo będzie u nas przejażdżka na skatey, więc potrzebny jest taki po prostu oddzielony kawałek placu, żeby też tam, wiadomo, inni ludzie nie plątali się, kiedy ona tam będzie pod siodełkiem. E, więc tak to podzieliliśmy i tu jest taki płotek, będzie można sobie tu się oprzeć, wiecie, i sobie patrzeć tutaj, jak, jak tata sobie tutaj ze skatey <laughs> działa. No więc, więc tak to wygląda. Myślę, że wyszło spoko. Mieliśmy malować te deski całe na biało, ale ja stwierdziłam, że zostawimy to w takim surowym stanie, bo wygląda to dużo lepiej. A te słupeczki tutaj są właśnie pomalowane na biało i to tak fajnie, wiecie, kontrastuje ze sobą. Myślę, że wygląda to całkiem fajnie. No i tak. <laughs> Tutaj się nic wiele nie zmieniło. Stajnia dalej stoi jak stała, e, zielona. <laughs> A tutaj gołębniczek jeszcze nie jest skończony nadal. Myślę, że na dniach gdzieś skończymy. Po prostu brakuje nam czasu na wszystko, naprawdę. <laughs> I właśnie też szukam, szukam kogoś do pomocy. Może się ktoś trafi, tak przynajmniej dorywczo, żeby gdzieś tam, wiecie, no takie nie są to ciężkie roboty, ale takie, które po prostu nam brakuje czasu, a robilibyśmy w tym czasie coś innego i po prostu, no takie bieżące sprawy. No więc tak to się prezentuje. Myślę, że wyszło spoko. Ja jestem zadowolona. Po prostu będzie tu takie oddzielone yy, i ludzie będą mogli sobie tutaj do stajni pójść, zobaczyć, jak to tam wygląda, oglądać gołębnik. A tu będzie tata z koniem. Nie będzie się też konik tak stresował, że ludzie tak krążą koło niego i w ogóle. No dawaj, dawaj, tarzaj się. <laughs> Nie, ta ją przyszła, zaczepiła. Już tyle starzania. Nie, jeszcze, jeszcze, jeszcze będzie. Jeszcze ją kusi. No dawaj, Shakira, nie wstydź się. <laughs> My wszyscy wiemy, jaka ty jesteś. No, ona tak kocha tarzanie, że to po prostu się nie mieści w głowie. I w ogóle nawet jak najmniejszy jakiś, najmniejszy jakieś yy, błoto czy cokolwiek, to ona cała umazana normalnie. <laughs> Nie wiem, ten koń jest normalnie przejedyny. Przejedyna jesteś. Tutaj jest Katie. Dzisiaj są tutaj na trawce, na kolejnym pastwisku. Także mają co robić, na pewno się im nie nudzi. <laughs> Chodź, Hiluś, pokaż się. Ojeju. Ojeju. Ale macie trawę? Super. <laughs> Wąsa chciałeś pokazać? Ja jeszcze pokażę Diwę. Diwunia. <laughs> Przekochane jesteście. No, przekochane koniki. Prze, prze, przekochane. Hildago skończył rok, także mamy już rocznego ogierka, z czego jesteśmy mega zadowoleni. A ty też, no ty też. Ona się pcha tutaj w kadr. Także mamy już rocznego chłopaka. Jesteśmy bardzo z niego dumni i zadowoleni. E, no bo jest idealny, jeśli chodzi o jego wygląd, jego charakter, usposobienie. Tak, już się idzie do nie, czekaj, bo chcę nagrać. Trafił nam się naprawdę cudny konik, więc jesteśmy... No, nie da nagrać. No nie da nagrać mi. No nie da nagrać, widzicie? Jaki to jest atencjusz? Wchodzi na mnie normalnie. Jest cudowny, także jesteśmy mega zadowoleni. Ja się powtarzam już, ale e, po prostu chciałam tak nagrać, że Hilduś skończył rok. E, no i super, niech rośnie zdrowo. E, póki co rozwija się świetnie. E, także mamy nadzieję, że oby tak dalej i, i będzie z niego naprawdę piękny ogier. E, no i nasza Shakira też skończyła rok. Także już Wam zaraz pokażę Shakirę. I zobaczycie sobie, jak nasze koniki sobie rosną. Porównamy sobie Hildusia, jak skończy później dwa lata, trzy i tak dalej. Na pewno troszkę tak, wiecie, przyogierzy się, czyli bardziej te kształty mu się takie wyrobią. Teraz mi ciężko go pokazać, najlepiej jak y, po prostu stoi, wiecie, tak ładnie i głowę ma do góry wyciągniętą, bo teraz tak nie widać jego, jego faktycznego wyglądu, takiego uroku i w ogóle. E, no ale tak na szybko chciałam pokazać. Będzie iskanie. Będzie iskanie. Co? Hilda go chce, ale z Katie niekoniecznie. Nie. <laughs> Tyłem, tyłem on już odskakuje, wie, że to nie ten moment. Także one tutaj u siebie mają hierarchię, one wiedzą co i jak. Co nie? Nie jest tak łatwo ze Katie. Ona nie jest... Najchętniej, najchętniej to on się y, iska z Nadią chyba. I z Shakirą. No patrzcie, idzie za mną. No idziesz za mną, no tak, jesteś złociak. Tak, jesteś złociak. Hiluś, pokaż się. Teraz stoisz tak krzywo. Krzywo stoisz, no ale jesteś piękny. Piękny chłopak. Tutaj może będzie jakieś iskanko. Czekajcie, będzie iskanko. Będzie iskanko czy nie? Będzie iskanko. A widzicie, mówiłam dopiero, że z Nadią najchętniej.
Najchętniej się iskają, no i proszę bardzo. Nadia, nie oszukuj. O, Nadia oszukuje, widzicie? <laughs> I tak, ty poszkodowany jesteś. Taki poszkodowany, widzicie? Chciał się poiskać i baba go zrobiła w konia. <laughs> W konia cię zrobiła, no. Pokażę jeszcze swój wąsik uroczy. Widzicie, jaki ma wąsik chłopak? Dobra, i pokażę wam jeszcze Shakirę. E, jak sobie też urosła. Jak wygląda e, właśnie po skończeniu roku. <laughs> Idziesz ze mną? To chodź. To chodź ze mną. Chodź. Chodź. No chodź. <laughs> Idziesz? Co? Zastanawia się, czekajcie. Zastanawia się. No, przemyśl to. Idziesz, dobra. To chodź. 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 <laughs> O, i Skatie też idzie z nami. Chodź, Skatie, chodź. Tutaj mamy te dwie panny. Po prawej stronie jest Shakira. Możecie sobie zobaczyć. To jest już roczny konik. Diva jest obok. Ona jeszcze roku nie skończyła, także jej urodziny jeszcze, jeszcze chwilę, zanim nastąpią. Więc tak wygląda Shakira. Wiadomo, ona ubłocona jak zawsze. O. I ty przyszedłeś do mnie, tak. Ty jesteś asystent mój. Taki uroczy asystent jesteś, no. Taki kochany. I idzie też Nadia. One są takie, że nie odstępują na krok. <laughs> Po prostu są przekochane. O, i teraz tutaj wam pokażę jeszcze Divę. No też nie jesteś zbyt czysta dzisiaj. Szału nie ma. One we dwie coś dzisiaj się skumplowały. I właśnie Shakirka też ma skończony już rok. Oni są dzień po dniu, dziewiątego i dziesiątego kwietnia. Także tak fajnie się złożyło. Czekamy teraz na urodziny Divy. Później będzie miała jeszcze Nadia. Także <laughs> przy pięciu konikach jest co świętować już, a jak ktoś ma jeszcze więcej, no to już w ogóle co ci nie pasuje? Ha? Że cię tu zaczepia? Zaczepiasz? Chcesz się iskać, tak? A ona nie chce. Chcesz iskać, a ona nie chce, no to co ja ci poradzę? Musisz pytać najpierw o pozwolenie. <laughs> Przekochany, ale wiecie jak się zmienił? Masakra. No jak przyjechał do nas, był taki klocek, taki typowy misiek, wiecie, źrebak. Na rok już wygląda sobie fajnie i czekam, aż jeszcze będzie większy i po prostu tak zmężnieje, nie wiem jak to powiedzieć, no po prostu przyogierzy się trochę. To wiecie, te kształty się konia zmieniają też. Już fajnie tak jak stoi, tak na przykład nasłuchuje, to wiecie, ta klatka, ładny, ma proste nóżki z przodu, taki jest naprawdę fajny koń. Jesteśmy no bardzo zadowoleni, tak jak już mówiłam. I super, super nam się trafił. I po prostu, no mega, co mam więcej powiedzieć, mega, mega jestem szczęśliwa.
Ogólnie z tych koni teraz jesteśmy bardzo zadowoleni, w sensie wiecie, są spokojne, fajne, w stadzie też się dogadują, bo tak jak wcześniej mieliśmy kucyka właśnie Basię, to ona zmieniła właśnie domek, no bo po prostu siała u nas troszkę takie zamieszanie w stadzie. I po prostu nic się nie działo, a ona niepotrzebnie, tak wiecie, nakręcały się te konie. A teraz mamy tutaj szefową i szefowa jest bardzo fajnym, ułożonym konikiem. No i jest spokój w stadzie i przyjemnie. Teraz sprzątamy w stajni i będziemy robić torcik z marchewki i z jabłuszka dla właśnie Shakiry i Hildusia. Ja właśnie tutaj posprzątałam już u Diwy. E, tata sprząta te swoje dwa boksy, od Shakiry właśnie i od Nati, no to też już tutaj ogarnął. To on sobie sprząta zawsze rano. A my z Damianem, jak Damian wróci z pracy, no więc
Więc ogarniamy po kolei.
tak, ogarniamy boksiki, później przygotujemy im już, wiecie, sianko, wodę, wszystko i jak wracają z pastwiska, to już mają, no na gotowe są. Nie?
Tak. Zrobimy torcik. Pójdziemy do Hildusia i Shakiry.
No. Właśnie musimy, musimy e, taką jedynkę wyciąć z marchewki.
Ciekawe, co będą inne konie robić, co nie?
<laughs>
Ej, ogólnie fajnie było, jakbyś sobie same sprzątali, co nie?
Jakby co?
Same sprzątałem sobie.
No, jakby sobie same sprzątała, to by było luksus. <laughs>
Musimy Nadię nauczyć, żeby sprzątała sama.
Mhm. Tak.
No to ogarnie, to jest konik polski, to...
Ona szybko to zrobi. A z Shakirą to już w ogóle, przy pomocy to by było raz, dwa.
No. O! <laughs> Shakira jej pomoże, to...
Właśnie muszę tutaj podopisywać te daty urodzenia koników, bo wtedy będzie fajniej to jakby spamiętać, wiecie o co chodzi. Bo na przykład między Shakirą a Hildusiem właśnie jest jeden dzień, więc tak śmiesznie wyszło. A Diva jest z pierwszego czerwca, także na Dzień Dziecka. I będziemy też świętować jej.
A z Katie jest... Y... Pierwszy, pierwszy?
No, coś takiego.
Pierwszy, pierwszy. Pierwszy stycznia chyba.
No. A nie pamiętam Nadii, ona jest, Nadia jest z czerwca też. Tak jak, tak jak Diva, no.
Czerwca, którego nie wiem. No.
No więc lecimy dalej. O, więc mamy dwa torciki dla Shakiry i dla Hildusia. Chodźcie! Skatie! One już tam idą z daleka. I będzie wyżereczka. Chodźcie! Hildago! Już się zbliżają. O, widzicie?
Biszkopty nie są wystawne za bardzo, ale to jest tylko...
Robiliśmy co mogliśmy. Ja wystrugałam te jedyneczki. No spójrzcie. <laughs>
Także pierwszy roczek.
Tak. No chodźcie! Coś będzie!
To w sumie sześć miesięcy już z nami są.
Tak. Sześć miesięcy. No chodźcie, chodźcie! Szybko! Coś mamy dla was. Jedyneczka dla Shakiry. Proszę bardzo, proszę.
O, Hilduś, chodź.
I Hildago.
O, Nadia.
O, Nadia się już...
Nadia, ty masz, ty masz później urodziny.
<laughs> I tort już wylądował na ziemi.
<laughs>
Hildago, jeszcze ty!
No, Hilduś, dawaj.
Dawaj!
Jedyneczka. No dobra.
Super! Super, kochany.
Oho.
Dzisiaj imprezują wszyscy.
Jak to na urodzinach, o.
O, świetnie.
<laughs> Komuś tu już to za bardzo weszło do głowy.
<laughs> Ja nic nie mam, Nadia.
<laughs>
Nie mam nic. Tak, trzeba porozwalać trochę, żeby nie było za pięknie. Super. Ty też świętujesz dzisiaj, Nadia? Wszyscy świętują. Jak ktoś ma urodziny, to przecież wszyscy świętują, nie?
No.
Całe stado. Hiluś.
Chodź Hilduś, pokaż się.
Już nagrałam go wcześniej. O, o, o. <laughs> Super. A ty ja nie mam nic, Diwa. Nie mam nic. Nie mam. Nie mam nic. No nie mam. Tam są torciki. Tutaj dziewczyny. Marcheweczka. Dla pań. Hildago, to ty świętujesz, a one cię przeganiają. <laughs> Kochany. Kochany. No super.
No Hilduś, pokaż się ładnie.
Śliczny. Śliczny koniś.
Roczny konik. Roczny.
Tak.
Ale ciekawe ile urośnie, co nie? Ile będzie miał?
No.
Jak teraz ma sto czterdzieści, to ile tak?
Tak, metr czterdzieści masz w kłębie na roczek. A ja nic nie mam. A ja nic nie mam.
Stołówka jest tam. Tam jest stołówka.
On myśli, że ty masz, bo masz te, wiesz, miski.
Wiem. Miseczki puste już.
Buziaczek będzie. Buziaczek. Nie bardzo, nie bardzo. <laughs> Nie bardzo będzie buziak, widzisz? Musisz uciekać. Uciekać. <laughs> Chodźcie.
Shakira, chodź.
<laughs> Chodźcie. Super. Chodźcie. O, chodźcie.
Chodźcie.
<laughs>
A więc tak, to jest nasz y, roczny konik. Jest to Hilduś, wiadomo. Y, jak na rok, no to myślę, że jest y, fajnej budowy.
Nie jest teraz wyczesany, więc tak nie ma, wiecie, takiego.
No jest smog ogólnie. Teraz mamy metr czterdzieści, tak już mówimy, chwalimy się tym, no bo no jest ogromny.
No jak myślę, że jak na...
Jak na tą rasę i na to wszystko.
Tak. O, tutaj macie na przykład jego i obok jest Katie, ona jest czternastoletnią klaczą. No i możecie sobie zobaczyć, że już są na równi, abym powiedziała nawet, że w kłębie to Hildago jest wyższy.
No jest chyba wyższy.
Jest już chyba wyższy. Więc no widzicie, wydaje nam się, że będzie dość wysoki. Mm, tak przynajmniej się zapowiada. No jak na rok ma już metr czterdzieści, no to myślimy, że metr sześćdziesiąt będzie miał. Tak myślimy.
No tak, ogólnie jak na wszystkie ogierki, które tak widzimy w okolicy i tutaj wiadomo w internecie, no myślimy, że ma, jest w nim potencjał.
No, myślę, że tak. Myślę, że tak.
I zobaczymy, jak to będzie, wiadomo, jak się rozwinie tak do trzech lat i będziemy chcieli na pewno mu zrobić licencję.
Jakby się udało, prawda?
Tak, będziemy chcieli, no ale to dopiero, wiecie, jak trzy lata ma, to może... To dopiero skończył rok, więc za dwa lata, jak dobrze pójdzie. Jak się nic w życiu u nas nie pozmienia, no to będziemy chcieć licencję zrobić.
No wiadomo, szkoda go trochę, no bo jeśli chodzi, no ma super pochodzenie. Od strony ojca ma pełny pakiet.
Mhm.
Także jeśli chodzi o te konie, no to większość ogierów, nawet kryjących, ma tylko rodziców i tyle.
Mhm.
A on ma i dziadków, i pradziadków, i, i jeszcze by poszukał tam dalej pewnie, to by znalazł jeszcze pra, pra, pradziadków, prawda?
Tak.
Hilduś? Ogólnie y, jego, y, jak powiedzieć, rodzice pochodzą z hodowli S D.
Tak. I Darcys.
Czyli to jest chyba jedna z największych, największych hodowli, prawda?
Darcys to chyba też jest. Tak. Słodziaki. No widzicie, one sobie tutaj obok siebie są i patrzcie. Hiluś rok, roczniak i czternastolatka. <laughs> Też Skaty to jest cudownym koniem, tak samo. Co ty to robisz tak? Co ty to robisz tak tym nosalem? Ha? Co tak niuchasz? Coś niucha. Niuchta coś. O, swędzi głowa. No więc tak to się prezentuje. Hilduś sobie skończył roczek, z czego się bardzo cieszymy. I Shakira również.
No Shakirka wiadomo, to jest koń. <laughs>
Błotny. Tutaj mamy właśnie Diwę, ona skończy rok dopiero pierwszego czerwca, więc też będzie świętowanie wielkie.
Ona.
A tutaj jest nasza Shakira, cudna. Już pęciny rosną. Patrzcie, jakie ma pęciny. Patrzcie to. Patrzcie to. Pęciny. A, jesteś czysta normalnie.
Shakirka jest ogólnie mieszanką konika.
Tak.
Jest to Tinker mieszany z Hucułem.
Hucułem. Mhm.
Dokładnie to ojcem jest Bols.
Tak. Matką jest Secret Sue.
Secret Sue.
Więc tak to wygląda. <laughs> Ale jest słodziak. Grzeczne są wszystkie te nasze konie. No tak jestem teraz zadowolona. Właśnie wcześniej odpowiadałam, że e, jak mieliśmy Baśkę, to było takie zamieszanie w stadzie. A teraz jest po prostu fajnie, spokój.
Nie no, Basia prowadziła taki dziwnym, dziwną atmosferę.
Tak, ona nakręcała te konie, one nawet same nie wiedziały z czego, a latały jak poparzone.
O, bocian.
Bocian? Nagramy bociana?
Dawaj bociana nagramy.
Leci bocian.
Oho, patrz.
Chodź. Gdzie startował?
Nie, zobaczył nas.
No, a chciał wylądować chyba. Chciał złowić jakąś żabkę. O!
O, patrz, patrz.
Dawaj, Skaty! Oj, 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 kochana. Taka jesteś kochana. Taka, cudna. Przepiękny konik. No dawaj, nie wstydź się. Dawaj. <laughs> Leży skarb.
Ja sobie odpoczywam, bo muchy gryzą.
Tak. Kochana.
Muchy gryzą. Muszki to.
Patrzcie, jaki słodziak sobie leży. A ty mnie tu zaczepiaj już.
Muchy gryzą i?
Tak.
To wiadomo, jak tu drapanko jest, to...
Patrzcie, jaka cudowna. Będzie wstawać.
Nie wstawaj, siądźmy sobie razem.
<laughs>
Chodź, siądziemy sobie tak i będziemy sobie siedzieć. Dawaj.
Ale słodycz. Wstaje. Teraz się będzie odczepywać. Będziesz cały w płakach.
A to.
<laughs> Słodziutka. Zaraz pójdziecie już do stajni. Będzie trochę odpoczynku, bo te muchy to nie dają po prostu żyć.
No, wyczeszemy ładnie.
A tam w stajni mają fajnie, bo w ogóle tam nie ma much. Jakoś tam, nie wiem, inaczej zupełnie. Słodka. <laughs> No więc co, w tym filmiku to już na tyle. Dziękujemy za oglądanie i zapraszamy do tego, by zostać z nami na dłużej.
Zostawcie suba, łapkę w górę, oglądnijcie poprzednie filmy i zostańcie z nami.
Tak. I trzymajcie się, heja!
Cześć!